Uwaga! Ogłaszam próbny alarm przeciwpożarowy w budynku Urzędu Miasta Kielce.
W budynku Urzędu Miasta Kielce, w samym centrum Kielc, wybuchł pożar. W takiej sytuacji trzeba natychmiast powiadomić wszystkich pracowników i interesantów.
Ogłaszam próbny alarm przeciwpożarowy w budynku Urzędu Miasta Kielce, ulica Rynek 1. Proszę o sprawną ewakuację pracowników i klientów urzędu zgodnie z instrukcją ewakuacji. Dziękuję.
Kilkaset osób niezwłocznie opuszcza budynek. Gromadzą się na placu Konstytucji 3 Maja. Wszystkie wydziały w grupach, gdzie sprawdzana jest lista obecności. Na miejscu zdarzenia pojawiają się strażacy. Na szczęście to tylko ćwiczenia.
Na administratorze spoczywa obowiązek próbnych ćwiczeń takich alarmowych na ewentualność pożaru. I takie ćwiczenia pokazują, w jaki sposób przeprowadzana jest ewakuacja, po to, żeby ewentualnie, gdyby coś zaistniało, jakiś pożar odpukać, to wtedy byśmy wiedzieli, czy to jest sprawnie przeprowadzane, jakie są błędy, czy poprawić coś w procedurach. No i tak jak to mówią wojskowi, że im więcej potu na poligonie, tym mniej krwi na polu walki.
W ciągu 6 minut ewakuowano 241 osób. Kiedy wszyscy znaleźli się już na zewnątrz, do budynku wkroczyli strażacy.
Sprawdzaliśmy głównie poprawność przeprowadzania tej ewakuacji. Tak jak mówię, czy osoby, które mają się podporządkować, podporządkowały się, osoby, które nadzorują tą ewakuację, znają przepisy, wiedzą, co do nich należy, czy sprawdzają wszystko, wszystkie pokoje pozamykane. Ewakuacja dobra.
Konieczność przeprowadzenia podobnych akcji przez administratora budynku wynika z rozporządzenia MSWiA z 7 czerwca 2010 roku.